Siemano, ostatnio wróciłem do Was z informacją, że powracam do redukcji, żeby zrobić tą formę na te lato. Niestety kontuzja kolana wybiła mnie z rytmu, ale wracam już na dobre tory. A więc siedemnastego czerwca moja forma prezentowała się tak. Również zrobiłem sobie pomiary na siłowni i poziom tkanki tłuszczowej był w okolicy piętnastu procent, a moja masa ciała wskazywała na siedemdziesiąt cztery kilogramy. Aktualnie na redukcji jestem już trzeci tydzień i jem około dwa tysiące do dwa tysiące trzysta kilokalorii i tak się prezentuje moja forma na dzień siódmego lipca dwa tysiące dwudziestego czwartego. W tym czasie udało mi się schudnąć około trzy i pół kilograma, a tutaj ważyłem się bez ciuchów, z samego rana, bez jedzenia, po porannej ubikacji. Dzień rozpocząłem od suplementacji z omegą trzy, a następnie jako pierwszy posiłek wypiłem sobie dwie kawki, jedną z napojem sojowym, a drugą z napojem owsianym, które dostarczyły mi ponad trzysta kilokalorii i czternaście gramów białka. Po krótkiej chwili również sobie przygotowałem drugi posiłek, który składał się głównie z kurczaka, fasoli i kaszy bulgur. Siemano, witam w mojej kuchni. Dzisiaj na obiad tak, mamy fasolkę, kasza bulgur i kurczak, który się marynował e, z godzinkę w lodówce. Taką oliwę sobie wykorzystałem, fajna sprawa. Też mam sto pięćdziesiąt gramów kurczaka, to jest na później. Właśnie frytkownica jest super, jak robicie kurczaka, bo naprawdę jest mega soczysty, o wiele lepszy niż na patelni, no według mnie, tak? Jest mięciutki i naprawdę szybko się go robi. Fajny, no super. Mam tutaj fasolkę, która też jest źródłem białka i dosyć dużo mam białka z tej kaszy, około trzynaście gramów, więc nie jest mi to tak potrzebne, żeby, żeby po prostu dużo było tego kurczaka. Dobra, nakładam to wszystko i zaraz się widzimy. Dobra, może zjedźmy trochę niżej, bo chyba tego nie widać wszystkiego. Dobra, siema. Już Wam pokazuję, jak to wygląda. I uwaga, tak się prezentuje mój pierwszy posiłek. Wiem, że tu jest bardzo dużo błonnika. Około, no około trzydziestu gramów, dwadzieścia osiem jak patrzyłem, jak dobrze pamiętam. Dosyć sporo białka, to ma około osiemset kilokalorii. No i zobaczcie, jest na serio sporo tego jedzenia. W ogóle możemy sprawdzić, ile waży cały talerz. No, można powiedzieć, że kilogram jedzenia. Nie wiem, czy te kiełki dawać, może troszkę sypnę. Troszkę nie pasuje, ale trudno. Więc tak, to jest mój pierwszy posiłek, ja idę go jeść. Mamy godzinę koło trzynastą, czternastą. No i tak wygląda mój pierwszy posiłek. Tak naprawdę cały dzień w domu siedzę, więc nie mam jakiejś dużej aktywności. Może jeszcze raz pokażę, tak wygląda mój pierwszy posiłek.
Niedawno zjadłem mój pierwszy posiłek, mamy godzinę siedemnastą dwadzieścia pięć. Od mojej kontuzji minęły trzy miesiące i chciałbym teraz pójść pobiegać, zobaczymy, jak tam moja kontuzja kolana, czy jest ok, czy jest nie ok. No dosłownie idę na takie pół godziny i zobaczymy, jak to będzie wyglądać. No. Dobra, lecimy. Lecimy dalej. Nieźle. Dobrze jest. Okej, właśnie wróciłem z biegania. Zrobiłem z cztery kilometry, może pięć, pół godziny biegałem. Jest to moje pierwsze bieganie od trzech miesięcy. Trzy miesiące temu nie mogłem chodzić. Miałem zrobić moją formę. Aktualnie jestem trzy tygodnie na redukcji. Co mogę jeszcze powiedzieć? Ja wracam do gry, zrobię tą najlepszą formę, jaką kiedykolwiek zrobiłem. O Jezu, chyba w jakieś gówno wlazłem. Dobra, ja jeszcze się pochwalę. Co jeszcze mam tutaj w mieszkaniu?
Mnie?
Nie ciebie. Uwaga, mam tutaj matę.
Ej, to jest moje, a nie chwal się cudzym.
Aktualnie nie mam dużo kroków, mam sześć i pół tysiąca. Jak wychodziłem, miałem tysiąc kilka, więc pięć tysięcy kroków zrobiłem. Ale uwaga, mam jeszcze tutaj taką matę do ćwiczeń. Znaczy matę do ćwiczeń, to jest bieżnia, po prostu zaraz to rozłożę. Ja jeszcze dzisiaj pracuję zdalnie, mam home office. Ale mam tutaj coś takiego i sobie będę chodzić i pracować. Także ja jestem cały czas aktywny. Zrobię jeszcze sobie kółeczko. Czy mam kółeczko? Dzisiaj dzień bez siłowni, ale cały czas aktywnie. Zrobię jeszcze brzuch i kilka pompek, no, tak dla zasady, żeby, no, żeby pobudzić troszkę moje mięśnie. Z, ze sto pompek zrobię. Mały bodziec dla mięśni, nawet jak mam dzień beztreningowy, to minimalny bodziec musi być. Nie ma co czekać, ja idę rozłożyć mój setup, dobiję troszkę kroczków jeszcze.
Ej!
Przepraszam, już nie cofnę czasu, no trudno.
I uwaga, jest dziesięć tysięcy kroków. Jakiś czas temu przygotowałem sobie ostatni posiłek. Pokażę Wam, co tutaj mam. Też sobie założyłem takie okulary, które blokują światło niebieskie. Jak już jest późno, to już po prostu je zakładam, żeby lepiej mi się spało. E, dobra, pokazuję Wam mój ostatni posiłek, bez kombinacji, co jem. I ostatnim posiłkiem były tosty z twarogiem i warzywami, które dostarczyły mi osiemset dwanaście kilokalorii i osiemdziesiąt siedem gramów białka. Dobra, i to był mój dzień jedzenia. To są moje ostatnie dwa posiłki, twaróg, warzywa, yy, no i po prostu tosty. No i makro będzie gdzieś tutaj wyświetlone. Dzięki za oglądanie. A, jeszcze bym zapomniał, że będzie moja forma i waga, więc zaraz się widzimy po zjedzeniu i zobaczymy, jak tam wygląda moja waga pod koniec dnia.